Nowy dzień, stary ja. Witam was serdecznie, HenkokJ z tej strony. I dzisiaj to jest odcinek na zapas, więc zostawię sobie Daily Challenge na chwilę i przejdziemy od razu do dueli. Dzisiaj jeszcze nie grałem żadnej gry, więc może pójść słabo, ale zobaczymy. A P dwa, Japan, siema. To się gryzie w głowę chyba, przyjacielu. Dobra, oj, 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 oj. No i chuja. Oni mają europejskie, oni nie mają, mają, chyba mają europejskie tablice, no to jest słup. To w takim razie będzie chyba Hiszpania, moim zdaniem. Po tym słupie. Nie pamiętam, czy w Portugalii też takie są. Wydaje mi się, że pewnie tak. Aczkolwiek strzelmy gdzieś w Hiszpanię. Powiedzmy tutaj przy Vala-, Valladolidzie. O. Jak mam ja... Oj, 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 Bułgaria? Nie, no coś, coś mu się chyba zbugowało. Jak wam dzisiaj mija dzień? Gracie w GeoGuessera? Jak tak, to jakie macie elo? Jakie macie może peak elo? Czy trafiliście jakąś ciekawą rundę? Czy może coś się stało? Wbiliście nowy pik właśnie, czy coś? Fuerte de Niebla, podwójna biała ciągła. Banas. Słupy chilijskie, no to, to będzie Chile. Zielone jakieś Chile przy górach, bym powiedział. Tylko słońce się upewnijmy, słońce na N, no pasuje. To jest flaga Chile. Okej. Okay. No, takie auto? Białe jest po prostu chyba. Nie ma tego niebieskiego, chociaż pewnym nie jestem, ale chyba gdzieś pod Concepcion. Zobaczymy. Niżej jeszcze. Valdivia. No, walnął przy Santiago, trochę damage'a dostał. Dobra. Ale wszystko się w tym duelu jeszcze może zdarzyć, na przykład coś takiego. No i co ja mam kurwa o tym powiedzieć? No, oczywiście Stany. Ale gdzie? Zero, zero pojęcia. Stany. Chodzi nie oczywiście Stany, to może być Kanada. Aczkolwiek nie wiem, jakbym miał to rozpoznać. Więc walnę Stany gdzieś przy Missouri. Coś takiego może. Zobaczymy, przekonamy się za sekundkę. No i właśnie, to był Saskatchewan. Nie spojrzałem na słupy. Jeżeli były słupy, to mogłem to zgadnąć, ale zdarza się. On walnął mniej więcej tak jak ja w Kansas, więc no. Oj, oj, oj. Yy, tam jest Rua. Rua? Rua to nie znaczy, że to jest, a, to jest portugalski, ponieważ są brazylijskie słupy. Ale nie pamiętam, czy Rua... Rua to chyba będzie właśnie po portugalsku, a Kale jest chyba po hiszpańsku. Pewnym nie jestem. pięćdziesiąt cztery. Gdybym wiedział te, to by było łatwo, ale strzelę gdzieś przy Rio de Janeiro. Bo nie mam bladego pojęcia, gdzie możemy być.
Ale wygląda trochę coastal, jakbym miał tak rzec. Nie widać co prawda żadnego morza, ani oceanu, ani nic, ale moim zdaniem troszkę coastal. No całkiem niedaleko coasta. Bardziej przy Porto Alegre. Jak to się czyta. Rio Grande do Sul. Okej, to będzie Turcja. A gdzie w Turcji, to nie wiem. Tutaj jest blacha, tutaj być może też. Nie wiem, czy chcę aż tak ryzykować, ale strzeliłbym bardziej w prawą stronę Turcji. No co widzę? Nic. Widzę jakąś blachę teoretycznie. Nie wiem, strzelę gdzieś tutaj. Zobaczymy. Oj, oj, oj. Bardziej na środku. Trafił bardzo, bardzo dobrze. Praktycznie w sam środek Turcji to mu wyszło. No niestety. Ale super daleko nie byłem i tutaj... Hmm. Słońca nie wiemy. Ja się zastanawiam, czy to mogłaby być Europa, czy nie. No to jest przód auta, więc bardziej bym postawił znowu jakąś Brazylię. Aczkolwiek się cie-, średnio, ciężko powiedzieć. Nie wiem nawet, gdzie jest słońce, ale to słońce wygląda, jakby było gdzieś z N tutaj, aniżeli z S. Więc Brazylia by pasowała i chyba tak strzelę szczerze. Tylko nie wiem, czy dół, czy góra. Strzelę w dół, strzelę tutaj po prostu Goiás. Nawet wyżej, bo chcę trochę pokryć tutaj, trochę tutaj. Mam przynajmniej nadzieję, że to jest Brazylia. A Argentyna. Też bardzo prawdopodobny guess, chodzi bardzo prawdopodobny, to była ta lokacja. Ale się zastanawiałem pomiędzy Brazylią a Argentyną, tylko bardziej mi śmierdziało Argentyną. E, Brazylią, przepraszam bardzo. Nawet nie śmierdziało w sumie, tylko vibowało. To jest to słowo. S N for Super Nerdy. Siema! Taiwanese kolega. Mam swojego reja jak Kajsenat. Kajsanaut. O, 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 białe auto. Co to jest? To nie jest... Po której jedziemy po prawej. Tutaj chyba odpierdolę jakąś głupotę, mi się wydaje. Skąd są te słupy? Kambodia Metro. Dobra, no to tak jak myślałem. Kambodża. Zastanawiałem się trochę nad South America, ale Kambodża o wiele bardziej pasuje. Auto typowe, więc nic nie powiem. Gdzieś przy Phnom Penh? Nie wiem, jak to się czyta. Phnom Penh? Nie wiem. Kompletnie. Ale po prostu strzelmy i miejmy nadzieję, że chłop nie przeczytał tego, co jest gdzie na traku. Tutaj to było napisane, nie? Gdzie to było? To już zgłupiałem. Gdzie ja zobaczyłem napis Kambodża Metro? A tutaj, no na traku. Też to zobaczył, albo po prostu wyczytał z vibe'u i ze słupów. No co mogę powiedzieć? Dobrze dla niego.
Mm, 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 mm. Ciekawe góry. Tutaj coś rośnie. Nie znam się na roślinach, więc zbytnio nie wiem co to, jak jest ten. dwadzieścia trzy. Niemcy mogły być, ale to mi nie wygląda jak Niemcy. Ja bym strzelił bardziej coś w stylu Czech nawet? Może Słowacja? Coś takiego gdzieś tutaj strzela? Francja? No, blisko granicy z Niemczech, okej. On walnął w Austrię. W sumie tutaj, gdzie ja dałem, to nie ma sensu. Mogłem bardziej dać tutaj Słowację, jeżeli myślałem, że to Słowacja po tych górach, ale... Hmm. Co mogę powiedzieć? Co mogę powiedzieć oprócz tego, że znowu trafiamy to. Gordon Wood Stadium. Gordon Wood chyba tam jest napisane, ale pewny nie jestem. Co to są za bolardy? Albo słupki. A tutaj? Tego też nie rozpoznam za nic. No ale jeżeli to są Stany, to tego takich linii, to ja bym strzelał gdzieś bardziej jakieś południowe. To, hmm. Nie chcę robić tego samego gesa, ale mi to, nie wiem, czemu chcę kliknąć Oklahomę jakąś. To może być równie dobrze gdzieś tutaj, ale... Dobra, no Teksas. Miałem na myśli Teksas, ale Teksas nie ma jakby szerszych tych linii? Choć wiadomo, mogli zrobić jak chcą, ale no. Tak mi się wydawało. Aha. Czemu tutaj są takie te od opon? Najwidoczniej. Oj, oj, oj. Moja pierwsza myśl Finlandia albo Szwecja, ale jest płasko bardzo. Tutaj są jakieś góry, nie? Może to będą Bałtyki. Pasuje mi bardzo do Bałtyków to. Nawet bardziej niż Finlandia, Szwecja. Kliknę gdzieś Litwę, Łotwę i zobaczymy. Estonia. Myślę o tych trzech, Finlandii i Szwecji. To będzie gdzieś w tym rejonie moim zdaniem, ale przekonamy się zaraz. O, chillerka. Chillerka i Utopia. I to była Estonia. Chłopca hedżował wszystko. I wyszło mu to na dobre, co prawda. Mm, mogłem kliknąć tą Estonię, bo wyglądało to mi bardziej finlandzko, ale no... Uczymy się na błędach. Jesteśmy tylko ludźmi. To był u nas w ogóle błąd. Gdybym miał lepszą wiedzę, to bym to pewnie lepiej kliknął, ale no. Oj, oj, oj. Te domki wyglądają strasznie rosyjsko slash ukraińsko. Ukraińsko? Chyba tak się to odmienia. Słupy nie są z Bułgarii. Przynajmniej nie powinny być tutaj takie. O, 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 no to gdzie by tu strzelić? Czy to Rosja, czy to Ukraina jakaś dziwna?
Serbii bym tutaj chyba nie klikał. Kliknę gdzieś tutaj, zobaczymy. No, tak coś czułem. Tak w miarę blisko Ukrainy. Aż tam nisko bym nigdy nie dał. Wydaje mi się, że tam powinno być o wiele bardziej sucho, ale nie wiem, może się po prostu nie znam. Ja Rosji kompletnie nie ogarniam. Oj, oj, meta na herby. To jest takie coś. Copyright dwa trzy. Wygląda strasznie polsko ta barierka. To nie widzę, co tutaj jest napisane. Czy to jest naprawdę meta na jakiś herb? To mi też wygląda polsko. Czy to mogłaby być Polska? Ten dach też mi wygląda polsko. Ten też, bo zremontowany, to tak polsko. Hmm, ciekawie, ciekawie. Walnę Polskę, zobaczmy. Gdzieś walnę tutaj. Czechy, okej. No, Polska, Czechy, całkiem blisko do siebie. Nie wykluczałem w ogóle tych trzech państw i też Niemcy brałem trochę pod uwagę. O, o, o. Tam są, no, typowo australijskie, tylko czy jesteśmy na pewno w Australii? Tak, bo jedziemy lewą stroną. Um, na drzewach nic nie zobaczę. Ale z takim zalesieniem ja bym strzelał bardziej w jakąś Wiktorię może? Słońce, słońce mi nie pomoże, ale to raczej nie potrzebuję wiedzieć, ponieważ wydaje mi się, że jesteśmy stuprocentowo w Australii, tylko gdzie? Nie wiem, gdzie są takie góry, ale strzelałbym gdzieś tutaj w takim razie po prostu i liczył na farta? Znaczy praktycznie tak samo jak ja. A to było North. North, to było Queensland, ale bardzo północne. Jakieś bolardy. Ciekawszego. Tych słupów nie kojarzę. Yy, moja pierwsza myśl, o dziwo, to była Kanada, nie U S A, ale nie wiem, czy to jest w ogóle dobra myśl. Ale hmm. Boję się klikać tak tutaj. Ale kliknąłbym może tutaj. Znowu to jest bardzo podobna runda do tych poprzednich, co dostaliśmy. Chodzi, klimat się wydaje podobny bardzo. Wcześniej jedna to był Saskatchewan, a druga to był Teksas, więc... A, dam po prostu gdzieś tutaj i trudno, zobaczymy. Strzelam w Iowa. Ale... Ojej, oj, to była North Carolina. trzy tysiące tako. Niestety, gdybym zostawił tam, gdzie miałem, czyli gdzieś gdzie tutaj, to straciłbym troszkę mniej, ale still dostałbym damage i to całkiem spory.
Teraz Polska? Nie wiem, gdzie jeszcze są te biało-czerwone to te. Się nazywało Chevrolet? Nie, Chevrolet to były auta, to były Chevrony. O, Chevrony. Szczerze? Mogą mieć znowu jakieś coś w stylu, są jakieś fiolkowe pola, jakieś wiatraki. Nie wiem, szczerze walnę w tą Polskę gdzieś nawet tutaj, bo, bo to mogą być Bałtyki? Denmark, okej. Malutki damage dostaliśmy, ale na takim mnożniku już dało ponad stówę. Uff. No teraz kto po prostu strzeli bardzo złego gesa, to przegrywa. Nawet nie bardzo złego, po prostu złego. O mój Boże. Gen dwa. Co to jest za flaga? Jakieś Czarnogóry, Macedonii może? To nie wygląda na Macedonię, ale to jest Gen dwa? Czy aby na pewno? Pokaż mi na niebo. To nie wygląda jak Gen dwa niebo. Słupy mi coś pomogą? Bułgarskie! Dobra. Fajnie. Jakieś góry? Niezbyt. No jest coś, nie wiem, trzeba gdzieś tutaj. A, jednak w Szwajcarii byliśmy. Myślałem, że to jakiś, nie wiem, shitcam bułgarski, ale bardzo dziwna Szwajcaria. To był niby lowcam, ale jakiś ohydny. Z bułgarskimi słupami. No ale nie wiem. To wiadomo, my bad. Jakaś mucha mi lata, to już widzę. Saskatchewan? Słupy mi mówią Saskatchewan. Słońce mi mówi... Nie wiem, która półkula. Widzę cienie? To rzuca cień stąd, czyli słońce jest tam. Co? Na serio? Na serio? No to w takim razie dalej widzę tutaj Argentynę. Argentyna, może jakiś... Nie no, z takim autem to raczej Argentyna. Yy, zobaczmy, kliknę gdzieś tutaj. Nie wiem, czy to będzie max dół, czy bardziej te góry tutaj, więc dlatego klikam tak tu. On kliknął praktycznie tak samo. No... No niestety. Ale szczerze, gdyby nie to słońce, to bym kliknął Saskatchewan na pewno. No i co? No i to jest Tajlandia. Więcej myślenia tutaj nie mamy. Nie wiem, która strona Tajlandii, co to są za drzewa. Palmy. Nie wiem. Kliknę gdzieś tutaj. Dół, okej. I tak powoli mnie gryzie, powoli mnie gryzie. Ale wystarczy jeden dobry gest ode mnie, albo słaby od niego i wygrana.
Ojej, oj, ośmiokątne słupy, jedziemy po lewej. Hump ahead Singapur? To nie było to w takim razie? Ale w Singapur instant. Zobaczymy. On też wiedział, no. Przeciwnik w miarę na moim poziomie, z tego co widzę. Ciężko mi się na niego gra. Chodzi gra, wygrywa, bo gra to w miarę podobnie. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Te słupy coś były ostatnio, tylko nie pamiętam skąd. No ale taki pick-up to ja bym walnął Kazachstan z taką przyrodą jeszcze. Przyrodą i z takimi ludźmi. Takim wyglądającym randomowym czymś tutaj, tylko przyroda jest bardziej taka wiosenna, czy bardziej taka, hmm, nie wiem, walnę gdzieś po prostu u góry. Tutaj. Oj, przegrałem. G G. Mogłem dać o wiele wyżej, ale no nie wiem. No, to była bardzo ciężka gra. Wyszliśmy nawet nie wiem na ile, trzymamy się mniej więcej w tym samym elo. Ale cóż mogę powiedzieć, pierwszy odcinek na zapas nagrany. Będzie w tym tygodniu, już nawet na przyszły nie będę mówił, że to są na zapas, bo wiadomo. Ale wracam około tak za tydzień, odkąd ten materiał będzie wrzucony. Więc no, w następnym tygodniu powinny być już odcinki na bieżąco, że tak powiem. A tymczasem zapraszam do lajka, zapraszam do zostawienia subskrypcji, zapraszam do wbicia na moje socjale, które są w opisie. I tak samo zapraszam do wbicia na mój Discord, do pogadania ze mną, jak już wrócę. Siema.